Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony T-Toxins. I jak widzicie, jesteśmy podczas grania w Margonem na moim nowym koncie. Od czasu ostatniego filmiku grałem może 3-4 godzinki, także to doliczam już do swojej doby, bo nawet cały dzień jeszcze nie minął. I słuchajcie, robimy dzisiaj quest na orki od kapitana straży miasta Ithan, Ithan albo Iton, nie wiem. Znajdziemy go w ratuszu Ithan, teleportujemy się do Ithan z byle jakiego miasta, albo po prostu podchodzimy do tutaj tego właśnie zakonu astralnego, który teleportuje nas do różnych miast. Zresztą może wam po prostu pokażę. I mamy to naprawdę bardzo blisko, także z dojściem tutaj nie będzie problemu. Macie go tu, zakon planu astralnego właśnie. I naszym zadaniem jest zabicie orków i towara. Niestety z towarem będzie troszkę troszkę większy problem, no bo ludzie tam stoją, w końcu to elita, prawda? No i dlaczego robię ten quest? Jest to quest, który da mi zbroję, która w sumie nie ma zbyt ciekawych statystyk, oprócz tego, że będzie leczyła mi 75 punktów zdrowia co turę, także to mi się przyda na pewno. I ma chyba 13 albo 12 many. Tam ma plus 15 wszystkich cech, co jest dość pomocne i przydatne, no ale niestety muszę ją już zmienić. I ma również odporność na ogień plus 10, co w przypadku walki PvP z paladynem bądź z jakimś magiem jest też dość przydatne. Także jeden z lepszych itemków w moim ekwipunku, ale mogę go zamienić na jeszcze lepszy. Myślę, że tamten jest jeszcze lepszy. No i cóż, bijemy orki, to już nie daje nam zbyt wiele expa. Jeszcze do 37 levela tutaj stałem. Czy stałem? Jeszcze... Wow, widzieliście? Co się stało? Jeszcze do 38 czy tam 7 levela tutaj jeszcze biłem te potwory, ale teraz to już nie ma sensu. Zbyt mało. Teraz biję orły i tak dalej. Patrzcie, pusto, no wyczyścili nam grotę jak na złość. Zawsze jak chodziłem, to było pełno tutaj tego. O, jest jakaś para. Chyba stara, chyba nie jest w stanie zabić takich podwójnych. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tu również. O, i tam został jeden. Czy powiem wam, że orków jest bardzo dużo i tak czy siak, no ten exp z nich leci, chcąc nie chcąc, a raczej chcąc. Dobra, mamy tu parę stworów. Towar jest już oblegany, ale jakoś mi to nie dziwi.
No i tak, mamy tutaj kolegę 53 level, który całe szczęście jeszcze nam nie zaproponował PvP. Niewiele też mi brakuje do levela 41. Także dobrze, zobaczmy, jak tam postępy w naszej misji. Jeszcze, no już pomału wszystko tutaj. Tylko przydałoby się zabić tego towara, ale to za chwilę, to za chwilę. Nie będziemy tutaj stać, bo on oczywiście no będzie z nami walczył o tego towara, a i tak nie ma sensu stać i czekać na niego, skoro nawet nie wiedziałem, kiedy będzie. Mógł być za parę minut dopiero. Dobra, mamy przeciwników. Całe szczęście, bo już się troszkę się martwiłem, że wyczyszczona jest cała mapa. Tych już chyba mamy na maksa pozabijanych. Zaraz zobaczymy. Tak, to będzie ostatni. Świetnie. No jakieś takie dziwne cofki, nie wiem, o co chodzi, bo mam mały ping. No i myślę, że podczas robienia tego questa może wpaść mi level up. Byłoby przyjemnie. Byłoby przyjemnie. 41 poziom będę musiał też... O, jest. Będę musiał też sobie punkt umiejętności włożyć. Jak tam to wygląda? No już niewiele, już niewiele naprawdę. Bardzo szybko nam to idzie. Tutaj podwójna grupka, także oni też powinni już być na wyczerpaniu, że tak powiem. Ile ich jeszcze muszę zabić? O, patrzcie, dość dużo. No te początkowe levele jako już powinny zabierać nam mniej. A tu jest pusto. To jest ich więcej po prostu. Jezus Maria, jak mnie te reklamy denerwują. Ja nie wiem, <laughs> naprawdę nie wiem, co ja mogę z tym zrobić, bo to jest tak irytujące. Jak podczas gry może wyskakiwać wam reklama, rozumiecie? Reklama jakaś, masz coś tam premium, nie na Brazzersie, jakiś you have been unlocked premium, coś tam, coś tam, no kompletnie nie wiem, o co chodzi. Już mnie zbiła z pantołyku trochę. Tu mamy więcej potworów. I jest level up. 41, także wow. Graty, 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 graty.
W niecały dzień właściwie. Wiem, że to też trochę nieuczciwe takie liczenie, chociaż nie, czekajcie, bo ustalone było, że 12 godzin się liczy jako jeden dzień, żeby było właśnie uczciwie. To jest około 11 godzin, to jeszcze mam godzinę, to no prawie cały dzień mi minął na 41 level wbicia, także wow. Jak wygląda? Trzy potwory Bashus, jeszcze orki. Tych już nie muszę, także daruję sobie może. Bo to żaden ex. To ja Fred. Dobra, darujmy sobie. Znowu reklama. Irytujące naprawdę. Przepraszam was. Postaram się to. Ani CCleaner nie działa na to. Jest w ogóle komenda, że za dużo razy coś kliknąłem i. No i tak ich atakuje, także wow, nie wiem, o co chodzi. Kompletnie. Boom. Bez sens trochę, no ale okej, spoko. O, dobra, jest grupa tych potworów, które jeszcze nie mieliśmy zabitych. Tu jeszcze jeden, tu jeszcze sześciu, tu trzech, tu czterech i towar. Z towarem pewnie będę musiał poczekać parę sekund. No ale dobra. I już się zbliżamy. Myślę, że towara nie będę wam pokazywał. Wiecie, byłem tam w tej jaskini, gdzie był towar, właśnie tam go znajdziecie. Także w taki łatwy sposób możecie zdobyć zbroję. To nie jest niestety unikat, ale możecie zdobyć właśnie zbroję na maga. A, zaraz, zaraz wam jeszcze coś powiem. Na maga, paladyna i wojownika. Znaczy na wszystkie to są chyba, z tego co kojarzę, profesje. No i słuchajcie, co jest najważniejsze. Z zbroi dla wojownika i paladyna to jest ta sama. Możecie ją pobłogosławić w ratuszu Karkahan, tam jest, idziecie na sam koniec i macie taką odnogę do takiego paladyńskiego czegoś, nie wiem, co to jest, jakiś dormitorium, jakieś świątynia, nie wiem, cokolwiek, jakiś pokój. I tam jest facet, od razu jak wchodzicie, to od razu jak zejdziecie w dół, to macie właśnie jego i on wam może pobłogosławić tam za małą opłatą, tam 4000 czy 10, nie wiem. Tak właśnie to jest zbroja pogromcy orków i za to może, i no możecie sobie założyć i będziecie mieli unikat, także no. Także ja wam dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem wam jako tako. Trzymajcie się cieplutko i cześć.